Dlaczego nie możesz zapuścić długich włosów, o których tak zawsze marzyłaś? Wiesz, że mamy trzy fazy cyklu wzrostu włosa? Pierwsza z nich to anagen, który zazwyczaj trwa od 2 do 7 lat. Takich włosów na głowie masz około 85%. Druga faza to katagen, który trwa mniej więcej od 1 do 2 tygodni i włosów w tej fazie masz około 1%. Trzecia faza to telogen, który trwa mniej więcej od 2 do 4 miesięcy i takich włosów w tej fazie masz około 14%. Więc jeśli faza anagenu, czyli faza aktywnego wzrostu włosa, trwa u Ciebie około 3 lata, a wiemy doskonale, że włosy w miesiąc rosną około 1 cm, to włosy maksymalnie mogą urosnąć Ci około 36 cm i ani